Paweł i Gaweł, Paweł i Gaweł w jednym stali domu, Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu, Gaweł najdziksze wymyślał swawole. ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki, gonił, uciekał, wywracał koziołki, strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to gaweł, wolnoć domku w swoim domku. Cóż było mówić, Paweł, ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz. zajutrz gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu spowały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, puk, Zamknięto. Spogląda przez dziurę i widzi cóż tam? Cały pokój w wodzie. A Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co pan robisz? Ryby sobie łowię, ależ mospanie mnie kapie po głowie. A Paweł na to. wolnoć tomku w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie.